Hopa, słuchajcie, dwa wstępy do odcinka i standardowo na starcie ogłoszenia parafialne. Przed świętami mnóstwo osób na pewno będzie szukało prezentu dla swoich bliskich i jeżeli ktoś szuka coś w temacie poszukiwań, czyli detektory, sprzęt dla detektorysty, sita, cuda niewidy, <clears throat> czy nawet do kamperów, to oczywiście serdecznie Was na starcie zapraszam. No, kosteczkę mi dałeś, dziękuję. Proszę bardzo. Zapraszam Was do sklepu Odyńce. Link macie w opisie filmu. Na hasło Goblin wysyłka detektorów na terenie Polski za darmo, także robić zakupy w sklepie Odyńce na hasło Goblin. I oprócz tego macie tutaj wizytówkę, czyli z prawej strony numer do mnie, jeżeli chodzi o temat kamperów. Jakby ktoś potrzebował wstawić okno czy jakieś inne renowacje, śmiało dzwonić. Tyle, nie przedłużam wstępu. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. No, odpalamy Jacentego, ledwo się dzisiaj zwlekłem z łóżka. Nawet nie wiem, która jest godzina, powiem wam szczerze. Bo o czwartej w nocy się obudziłem, już gardło zawalone, głowa mi pęka. No, to tyle, jeżeli chodzi o start tego odcinka. Przejść mi raczej czy nie przejdzie, ale jadę ogarnąć to, co najważniejsze na garaż, a, a resztę będę już nawet nie wiem, który bieg wbijam. Dobra, muszę się skupić na jeździe, bo taki jestem trochę, jakbym młotkiem w głowę dostał. Yy, nie przedłużam, zapraszam was serdecznie do oglądania. Może mała czarna mnie postawi na nogi. Mógłbym w sumie zostać w domu, ale obowiązki. Jak już się prowadzi własną działalność, brakuje trochę rzeczy jeszcze do końca budowy i zazwyczaj takie drobne pierdoły zatrzymują ciąg prac, więc no nie mam wyjścia, muszę jechać i skończyć dzisiaj jeszcze elektrykę. Tak wychodzi na to, że praktycznie budowa skończona, to sobie zobaczycie zaraz w odcinku. Jedziemy do budowlanych i po drodze zatrzymam się do B and Q, bo teraz te Black Friday, promocje cały miesiąc, zobaczę, co oni tam wrzucili na półki, może coś ciekawego jest. Dobrze, że sobie listę zrobiłem, bo nie wiem, jak wy macie, ale jak mam grypsko, to głowa nie ta. Idziemy zobaczyć, czy mają coś ciekawego. Ja dzisiaj idziemy z góralką na kabarety, chyba kabaret młodych panów jest z Southampton i Kryszak chyba ma być, z tego co dobrze pamiętam. Nigdy nie byłem na kabarecie, bardziej y, siada mi stand-up, ale jestem ciekaw, bo jak oglądam mm, kabarety, to mnie to tak nie do końca bawi, a na żywo mówią ludzie, że jest ogromna różnica, no i chcę dzisiaj sprawdzić, zobaczyć, jak rzeczywiście jest. Nie wiem, czy mi palec teraz na kamerę nie, nie poleciał.
No to już sobie właśnie ostatnio kupiłem za sześćdziesiąt dziewięć funtów. Jest i Karcher sto dziewiętnaście. No to by mi się przydało. Zrobię sobie zdjęcie i zobaczę, jakie ceny są w internecie. Ej, bida z nędzą. Nie ma nic. O Jezu. Słuchajcie, szukam jakiejś kurtki jeszcze, bo mam takie coś takiego identyczne i to jest za cienkie. Strasznie ten, no niewiele to daje przy takich temperaturach teraz tam minus dwa, minus trzy. I chyba kupię sobie takie grubsze z, z tą kurtką. Po pierwsze, że tutaj nie ma, a po drugie, że tak kurde lepiej właśnie dwa grube swetry, bo nie ograniczy to tak ruchów pracy. Taki bezrękawnik. Bo w takiej grubej kurtce puchowej, no to nie wiem, jak ja będę tego kampera budował. I na promocji znalazłem bluzę za sześć funtów, także biorę. Miałem nie kupować, ale na usprawiedliwienie powiem, że tak sobie wymyśliłem, żeby siebie usprawiedliwić, że pięć dni gotowałem z domu, nie kupowałem żarcia w, na stacjach, w sklepie takich gotowców, to raz w tygodniu w nagrodę będę sobie tutaj przyjeżdżał. Thank you. Ten samochód za mną jedzie już od domu. Mm, śledzą mnie. Grażyna i Andrzej. Mm. Oho, myślałem, że się przyżegna. Nie. Poprawia grzywę. Dobrze. Mi nikt nie mówi, że się nie da. Kobitka jeszcze pomachała, uśmiechnięta, zadowolona. Na wózku takim elektrycznym z dwoma psami na spacer. Da się, da się. Człowiek ma nogi, ręce i tak jak ja wstałem rano trochę przeziębiony, już narzekam, bo mi źle, bo mi niedobrze. Yy, no, trzeba doceniać. Gadałem ostatnio z góralką po wyjeździe do Polski. Nie wiem czemu mam, czy wiem czemu mam takie odczucie, no bo poparte, wiecie, tym co w Polsce zobaczyłem, na własnej skórze odczułem, ale ludzie tutaj mi się wydaje, że ogólnie i w sklepach, i tak na stacjach benzynowych, gdziekolwiek są tacy bardziej wyrozumiali, mili, nie? Uśmiech mimo wszystko i tak nie odczuwa się tego takiego, wiecie, negatywnego podejścia, a w Polsce, no niestety tak. I to kurde na trzy dni kilka razy byłem w restauracji Takie, gdzie się zamawia jedzenie na kilogramy, tak się to chyba mówi. No i siedliśmy wszyscy razem do stołu, a było trochę buraczków na stole. No i poszedłem do tej pani z obsługi i poprosiłem, nie, że stół jest brudny z pretensjami, tylko czy ktoś by mógł wytrzeć stół, bo, bo jest brudny. I przyszła pani e, i powiedziała na starcie, że o, co to za afera, o, o, o parę buraczków na stole. Nie wiem czemu tak, no ale ani żadnych chusteczek nie było, nic, czym mógłbym sobie to sam wytrzeć, bo mi jej nawet głowy nie zawracał, a takie pretensje, ja nie wiem czemu. Piszcie w komentarzach, czy też tak często macie. O, proszę bardzo. Po, potrafi poprawić humor. Mówi tak, dzwonię do mojej, cztery godziny nie odbiera, coś się chyba stało. No i wybiera numer, mówię, to dzwoń do, do, do pracy, zapytaj, gdzie jest. Dzwoni, halo, y, y, Era, Ela it's at work? <laughs> To jest dwa razy, nikt nie odebrał. A, to do pralni się dodzwoniłem. Dzwoni za chwilę do, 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 do swojej już na poprawny numer, odbiera. Mówi, czemu nie odbierasz? cztery godziny tam zapracowana jest. Mówi, a, bo już myślałem, że spadek. <laughs> Już spadek odziedziczę po tobie, no widzicie. Także nie robić tak. Pisać, dzwonić, odzywać się, odbierać. Bo się chłop zamartwiał. No i jeszcze jak zawsze sporo takiej drobnej pracy, bo stelaż na łóżko jest zrobiony. Wystarczy zarzucić materac, ale z tyłu mam jeszcze kilka kabli z elektryki do podpięcia. No i wszystkie listwy wykończeniowe do zrobienia, także <clears throat> zawsze taka trochę żmudna ta robota na końcu. Okno do wstawienia z tej strony. W większości, jeżeli chodzi o te większe gabaryty mebli, no to skończone. Adi w tym momencie montuje już tak na sto procent kuchnię i za chwilę będzie wycinał, bo w blat wlatuje zlew, tylko wszystko będzie w srebr-, srebrnym kolorze, bo mamy też taką lodówkę. Do tego kuchenka dwupalnikowa, gazowa, no i, i zlew z tym standardowym takim kranem. Tylko już nie pamiętam, czekajcie, który, bo zamawiałem kilka kolorów, nie wiem, czy akurat dobrze trafiłem. Ale to też jest fajna sprawa do kampera, jak zlew jest blisko bocznych drzwi, bo można sobie wyciągnąć to na zewnątrz. Ten przewód jest dosyć długi, ja już nie pamiętam teraz wymiarów. No tu akurat jest czarny, ale jest na pewno gdzieś w tym całym barłogu srebrny. Zaraz znajdziemy. Ale to jest mniej więcej, znaczy identycznie to samo, tylko kolor inny. I to można sobie wysuwać. Ten przewód jest naprawdę spory. Fajna sprawa.
No i co, zawiasy do skrzyni, wlecą poduchy w szarym kolorze, tak jak było w poprzednim odcinku. Ta lamela, którą tutaj widzicie, wleci na ścianę. No i tak naprawdę tyle. Trzeba drzwi zamontować od prawej strony, tam gdzie są włączniki koło Adiego, na toaletę, bo wleci toaleta. Pisaliście też w komentarzach, że Goblin, mówiłeś, że będzie w tym niebieskim prysznic i co znowu tak jak w białym trzeba robić do szuflady, w sensie dwójkę. Słuchajcie, toaleta jest tak czy inaczej i w białym, i w tym też będzie. Ona będzie wysuwana tutaj w tym oknie, które widzicie. Można sobie wyjechać i jeżeli jest taka potrzeba, to jedyneczkę, dwójkę śmiało można trzasnąć. Natomiast co do prysznica, yy, planowałem zostawić ten samochód pod zabudowę, jeżeli chodzi o wynajem, czyli tam w czasie do dwóch miesięcy zbudować samochód, który wynajmę. Natomiast tak jak widzicie, rynek zwalnia, jeżeli chodzi o sprzedaż kamperów, no bo mamy teraz już końcówkę listopada przed świętami i ja też muszę sobie to wszystko jakoś rozłożyć, te siły, żeby cały czas była, żebyśmy cały czas mieli co budować. I w tym momencie, gdybym zainwestował ogromne pieniądze i cztery tygodnie budował samochód pod wynajem, no to zwrot inwestycji z takiego samochodu rozkłada się w czasie, a ja muszę mieć cały czas obrót, czyli budowa, kolejna budowa, kolejna budowa i nie mieć przestojów tak jak w tym momencie. Dlatego podjąłem decyzję, że niebieski zostanie zrobiony w takim standardzie, nawet jeszcze mniejszym niż ten, który widzieliście w poprzednim odcinku, bo tutaj sporo próbowałem, wleciały lamele. Myślę, że no, wygląda ten samochód dużo lepiej, jeżeli chodzi o tą część wizualną. Trochę się tutaj nabałaganiło. Natomiast coś takiego to jest tydzień dłużej pracy, jeżeli chodzi o taką standardową zabudowę. Dołożyłem tutaj mnóstwo drogiego materiału, sprzętu, wyposażenia do tego samochodu. Zrobiłem całą mechanikę, przygotowałem ten samochód od A do Z. Co trzeba było, to wymieniłem. Wleciały wszystkie serwisy i nowy przegląd tego samochodu i to wpływa też na cenę. Ten samochód jest dużo droższy niż na przykład ten. I co się w tym momencie dzieje? Ja się cieszę, bo zrobiłem duży krok do przodu. Wy widzicie ten progres. No fajnie, jeszcze przydałby się tylko prysznic. Ale co ze sprzedażą? Tak jak w poprzednim, słuchajcie, w poprzednim em, projekcie Renault Mastera, w którym zrobiłem, nie w poprzednim, ale przed wyjazdem z Góralką na Francję zrobiłem y, renówkę, w której y, zamontowałem prysznic, zrobiłem elektrykę i to był przeinwestowany y, projekt, bo straciłem wtedy na sprzedaży tego samochodu. Nie mówię, że tutaj stracę, bo nie ma presji tak naprawdę na sprzedaż tego samochodu. On się wcześniej czy później sprzeda za te pieniądze, które, za które je wystawiłem, bo uważam, że cena jest adekwatna do tego, co jest w środku, ale na tego klienta trzeba poczekać dłużej. A tak jak cały czas tłumaczę, ja muszę mieć obrót. Samochód w podstawie, sprzedaż, kupno kolejnego, samochód w podstawie, sprzedaż, kupno kolejnego na takie lepsze auta, a jeszcze gdybym dołożył do tego samochodu, zrobił wszystko tak jak tam i dołożył prysznic, to i jeszcze byłoby tydzień dłużej, czyli około czterech tygodni pracy. E, boiler, e, prysznic, mnóstwo dodatkowych rzeczy, trzeba byłoby zrobić instalację gazową, popodpinać to wszystko, ogromne koszta zabudowy i wtedy taki samochód z takim rocznikiem musiałbym wystawić za raz tyle, co sprzedaję takie, takie samochody jak ten. A z doświadczenia wiem, bo sprzedałem tych samochodów już kilkanaście, kilkadziesiąt na tym rynku, cały czas oglądam też samochody od innych sprzedawców. Ciężko jest sprzedać takie, takie auto. Mało kto ma taki budżet i w przypadku Renówki teraz jak mam wystawioną, dużo osób mówi właśnie o budżecie o kilka, kilkanaście tysięcy mniejszym niż ten, za który chcę sprzedać ten samochód. Także no niestety. Prysznica na razie nie będzie. Prysznic będzie jak posprzedaję auta i kupię samochód, który mam w planach pod wynajem, bo wtedy rzeczywiście to ma sens, żeby zrobić w takim samochodzie prysznic, no bo przełoży się to fizycznie na wynajem samochodów, czyli na tą cenę po pierwsze wynajmu, a po drugie na ten komfort osób, które chcą wynająć taki samochód na dwa, trzy, trzy dni, no to to ma jakiś sens, ale do sprzedaży moim zdaniem na angielski rynek samochody z prysznicem dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden roczniki, dobrze wyposażone, nie ma opcji. Ludzie tutaj chwalą sznurki, jakieś pierdoły, pomalowane listewki, a nie elektrykę i, ym, i inny sprzęt, który kosztuje kupę kasy. Tutaj jest Anglia, a nie polskie standardy. A, no i były zakupy, słuchajcie, w Lidlu. Do Lidla, do Lidla. Przyda się. Do poszukiwań chciałem sobie odświeżyć. Tamta mi się sprawdziła, nie udało mi się tamtej z Lidla złamać, a poprzednie z jakichś takich ogrodniczych y, miejsc łamałem praktycznie co kilka kopań. Y, ciężka, długa, szeroka, wygodna, gumowa rączka w kształcie litery V, po bokach zęby, więc do lasu myślę, że też się sprawdzi idealnie. Nie jest taka szeroka jak tamta, ale myślę, że w zupełności wystarczy. Tym bardziej, że separacja takimi małymi cewkami, jak ja sobie chodzę w Deusie, to jestem praktycznie w stanie namierzyć ten przedmiot centralnie, gdzie on jest, więc myślę, że Jest w porządku. Wysoka i to mi odpowiada. Dużo osób, Maniek na przykład chodzi z taką małą podręczną, ale za każdym razem na prostych nogach zgina te plecy, a ja stojąc mogę sobie ten dołek wykopać, nie muszę się schylać i to mi akurat odpowiada bardziej. I futro z Kunolisa kupiłem i to w sumie chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk, bo kupowałem wcześniej do kamperów w innym sklepie, płaciłem szesnaście funtów, tutaj zapłaciłem sześć, dychę taniej, więc na siedmiu sztukach siedem dyszek do przodu, a i tak zawsze kupuję, bo to fajnie wygląda. Mam z tej strony identycznie to samo, także odkładam, przyda się na siedem kamperów, mam tak naprawdę z głowy. Jeszcze jakiś przedłużacz kupiłem, inne pierdoły. Lubię te zakupy w tych takich supermarketach. Zawsze coś tam kupię do tego garażu. I teraz tak, stół. Słuchajcie, zostawiłem, miałem sprzedać. Chyba wspominałem kilka odcinków temu. Przyjedzie niedługo ta grawerka i muszę sobie wziąć wymiary z internetu i zbudować, przygotować, żeby już było, czekało na tą grawerkę specjalny stół i zastanawiam się, jak to zrobić, żeby to zamknąć całkowicie, przerobić. Chodzi mi o to, żeby dokupić chyba pleksę, poszukam na internecie i całkowicie wykluczyć tą grawerkę od, żeby nie wpadał żaden kurz, pył, to jest bardzo precyzyjne i no chciałbym, żeby to jednak sobie tak w spokoju pracowało bez żadnych problemów, więc będę musiał coś z tym pokombinować. Przerobić to na kwadrat, no i zrobić coś do góry, żeby zrobić drzwi i wszystkie boki, górę obić jakąś pleksą. Piszcie w komentarzach, jak ktoś coś takiego na takim materiale pleksy pracował. Możecie popodsyłać jakieś linki, ja sobie popatrzę, żeby było tanie, a tak naprawdę mm, zabezpieczyło tą grawerkę tak w stu procentach. Po drodze z garażu lecę do tego gościa, który naprawiał mi te klucze, bo jak jeden, tak i drugi już nie działa. Nie wiem, jak on to zrobił, ale będzie musiał to naprawić, bo no tak nie może być. Tydzień minął i się wszystko rozleciało. No i nie ma go, pojechał na dwutygodniowy urlop. E, dobremu człowiekowi zawsze wiatr w oczy. E, jedziemy do Costco.
Za osiemset stóp.
I co to jest za samochód? Pierwszy raz coś takiego widzę. Można jako pick-up chyba ściągnąć całkowicie to obicie. Wygląda to no zarąbiście w środku. Umiem otwarte, tutaj szybka, cyk, fajne. Ej, Suzuki, ale sztos. Kurde, do garażu mógłbym takim dojeżdżać. <laughs> Jacek po myciu jeszcze niczego sobie. Zamykam teraz na klucz, nie na zamek, tak w sensie z pilota, żeby... Bo później odpala mi się alarm, nie mogę tego wyłączyć i jest tragedia. Costco. Idę zobaczyć na narzędzia, muszę kupić wodę. Może coś ciekawego mi wpadnie w ręce. Warto po takich sklepach pojeździć moim zdaniem, mimo wszystko, jak są promocje. Bo jak tak patrzę porównywalnie, ja jestem w tych sklepach często, to też widzę, jaka jest różnica. Patrzcie, jaki wielki, no ogromny jest, wyższy ode mnie. <clears throat> Wziąłem dziesięć zgrzewek wody, bo nie chce mi się jeździć tutaj co, co tydzień po tą wodę, a tak będę miał z głowę, tym bardziej, że mam miejsce na garażu, żeby to zrzucić. No jakieś tam prezenty dla bliskich już kupuję, bo później wiadomo, przed samymi świętami będzie cyrk, a tak coś w podarunku chociaż dać, spoko opcja. No cuda niewidy można kupić w tych sklepach. Grinch. Fajne to wszystko takie przyjemne, o. No, kawał drogi zrobione. Proszę? Orzeł wylądował, tak jest. Słuchajcie, nic wam przez weekend nie nagrywałem. Kolejna perełka z dwa tysiące szesnastego roku kupiona. Bałagan na garażu, znaczy bałagan taki, no.
Porządek roboczy.
Dokładnie. I co? Niebieski już praktycznie gotowy, dzień pracy został, ale to sobie wszystko zobaczycie w kolejnym odcinku, bo już padam. Kupa godzin za kółkiem. Jak się kupuje samochód, to niestety cały dzień trzeba na to poświęcić. Akurat mieliśmy daleko. Słuchajcie, dziękuję wam przeogromnie. W następnym wam pokażę ten samochód, trochę więcej o nim opowiem, bo nie bez powodu pojechaliśmy tak daleko. W dobrej cenie samochód, co prawda ze sporym przebiegiem, ale... A zresztą wszystko w kolejnym, słuchajcie, w kolejnym odcinku wam wytłumaczę na spokojnie, powiem. Ja będę teraz wszystkiego wykładał na tacy, na talerzu od razu. Także dziękuję wam przeogromnie. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.